Dobry, witajcie, z tej strony Automat. Będziemy jechać i zjeżdżać, zjeżdżać w dół i w górę z zrębem kolejnym. Kolej... No i tak samo będzie on na ulicy Pogodnej. Tylko jak zwykle w innej kolejności. Dzień dobry. Dobry. Modyfikowany. Ten dźwig jest po modyfikacji. Jedź. I pokazuję piętra. A jest to nowy panel I D dźwig. Przycisk stop. Dzwonek i taki panel jak w tych nowych windach. Ale dalej jest to osiedlówka po zabiegach. Jest to osiedlówka po zabiegach. No dobra. Dwa. Będą dwa filmy o, opowiedzenia. Zręb mod i zręb no mod. Dziękuję za oglądanie. Film trwał minutę. To cześć.